Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tomasz Łuczkowski, zastępca burmistrza Opoczna.
Witam bardzo serdecznie, dzień dobry.
Panie burmistrzu, zaczniemy od naboru uzupełniającego. Dotyczy instalacji fotowoltaicznych. Czego możemy się tu spodziewać?
Możemy się spodziewać bardzo dużej dotacji, bo nawet do osiemdziesięciu procent, osiemdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikowalnych budowy takiej instalacji na, na naszych dachach. Program dotyczy tylko i wyłącznie mieszkańców posesji prywatnych, ale to bardzo ważne, byśmy mogli zejść z tych kosztów, wysokich kosztów energii i gmina Opoczno wspólnie z gminą Poświętne właśnie taki projekt realizuje. On jest na ponad osiem milionów złotych. Obejmiemy prawie pięćset mieszkańców, pięćset domów tą fotowoltaiką i potrzebujemy jeszcze dosłownie kilkanaście osób, które mogłyby skorzystać z tej wysokiej dotacji, jak jak powiedziałem na wstępie. W związku z tym
To, to w takim razie co zrobić, by wziąć udział w tym projekcie?
to bardzo proste, wystarczy się zgłosić tutaj do nas do urzędu przy, pla-, przy placu Kościuszki szesnaście, tam panie urzędniczki udzielą odpowiedniej informacji, co trzeba zrobić. Przede wszystkim trzeba wziąć ze sobą faktury z ostatnich swoich wydatków na, na prąd, by zobaczyć, jaka moc jest potrzebna, by ten prąd zapewnić w swoim gospodarstwie domowny, domowym. Sprawdzimy wszelkie możliwości, czyli jakie jest pokrycie dachu, czy jest możliwość położenia tych paneli fotowoltaicznych. I jeżeli te wszystkie warunki, dodam niewielkie, zostaną spełnione, chodzi oczywiście też o własność tego budynku, to będzie można taką instalację uzyskać. To naprawdę bardzo opłacalne i zachęcam wszystkich mieszkańców, bo jeszcze jest kilka miejsc, czyli warto skorzystać.
Czyli deklaracje pomogą wypełnić urzędnicy, ale takie warunki są, gdzie można być wykluczonym z udziału w tym projekcie.
I jak najbardziej, bo trzeba zdać sobie z tego sprawę, że instalacji fotowoli-, fotowoltaicznej na przykład no nie można położyć na dachu na przykład pokrytym papą, prawda, bo to jest niezgodne z, tutaj z przepisami pożarowymi. Niektóre dachy nieszczęśliwie są też tak ustawione, że ciężko tą instalację zrobić, ale jest wiele teraz takich rozwiązań, że, że można spróbować to na innych pomieszczeniach, czy nawet na ziemi to pobudować. Myślę, że wiele możliwości jest do zrobienia. Proszę tutaj zajrzeć do urzędu i spróbujemy znaleźć rozwiązanie.
No i też jest ważne, że tak jak pan powiedział, że to jest na potrzeby własnych gospodarstw, czyli jeżeli w takim budynku, pomimo tego, że jesteśmy właścicielami, prowadzi się jakąś działalność, tak?
Tak. Gospodarczą, tak, gospodarczą, tak.
Tak, to wtedy nie możemy złożyć takiego wniosku.
No nie, nie, ten projekt jest akurat tutaj dedykowany dla mieszkańców.
Ale myślę, że to jest bardzo ciekawe, no bo większość urządzeń przecież w domu mamy teraz elektrycznych i warto skorzystać z takiej dotacji.
No dobrze, to to już wiemy. Z kolei dwudziestego szóstego marca jest kiermasz wielkanocny, to jest niedziela.
Tak jest, zapraszamy, to jest taka tradycja już opoczyńska, bowiem to będzie bodajże dwunasty Opoczyński Kiermasz Wielkanocny, organizowany głównie przez naszą jednostkę kultury, czyli Miejski Dom Kultury, z naszą pomocą tutaj gminy Opoczno. I zapraszamy wszystkich twórców ludowych, ale także tych, którzy tworzą różnego rodzaju rękodzieło związane z okresem wielkanocnym. Będzie taka możliwość wystawienia swoich prac i ich sprzedaży dwudziestego szóstego marca, czyli to jest niedziela, tydzień przed Niedzielą Palmową. Będzie można te produkty wystawić i zapraszamy oczywiście wszystkich mieszkańców, by kupić te tradycyjne opoczyńskie ozdoby, a dodam, że region opoczyński słynie właśnie z kultury ludowej, czyli w moim przekonaniu w żadnym tutaj domu nie powinno zabraknąć pisanki opoczyńskiej czy palmy wielkanocnej, takiej tradycyjnej opoczyńskiej. I w związku z tym to będzie wszystko można nabyć. Dodam także, że zapraszamy tutaj naszych gości z Ukrainy, którzy także chcą pokazać swoje produkty. Będzie można ich wesprzeć w tym trudnym dla nich okresie. Także na pewno wszyscy spotkamy się tutaj dwudziestego szóstego marca w godzinach od dziewiątej do siedemnastej przy Miejskim Domu Kultury. Mamy nadzieję, że pogoda nam pozwoli, by to wszystko mogło dziać się na zewnątrz. Jeśli nie, to na pewno tutaj korytarze i sale Domu Kultury będą służyć pomocą.
Proszę mi powiedzieć, bo taki krótki sondaż Państwo prowadzicie na temat zagospodarowania terenów nadwodnego Opoczna. Tu chodzi o rzeki dwie.
O rzeki, tak, tak, tak.
Mhm. To tak, to ja, jak ten sondaż będzie wyglądał?
Mam, mamy, mamy, mamy takie fajne połączenie rzek Wąglanki i Drzewiczki, to są dopływy Pilicy i one właśnie łączą się w Opocznie. Chcemy ten teren zagospodarować, jest to związane z realizowanym przez nas projektem i pozyskanymi pieniędzmi norweskimi z funduszy norweskich i w związku z tym chcemy dowiedzieć się od mieszkańców, jak powinny te tereny nadrzeczne wyglądać, jak one powinny współgrać z miastem. Prosimy o wypełnienie takiego krótkiego formularzu. On znajduje się na naszej stronie internetowej opoczno kropka p l i to naprawdę chwilę tylko zajmie, natomiast trwa to wszystko do dziesiątego marca, czyli jeszcze zostało kilka dni, warto z tego skorzystać, a w dniach dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego marca odbędziemy już warsztaty, na które każdy może się zgłosić, może przyjść, może powiedzieć swoje uwagi do tych naszych projektów, które już jesteśmy w trakcie przygotowania, w trakcie realizacji. Mamy wyłonione firmy, które projektują nam te nabrzeża rzeczne i to bardzo fajne, bo powstanie naprawdę fajne miejsce do wypoczynku w Opocznie i chcielibyśmy, żeby to mieszkańcy zdecydowali, jak ono ma wyglądać.
A mieszkańcy chętnie biorą udział w takich sondażach?
Tak, bardzo chętnie, już z góry im za to dziękuję, bowiem prowadzimy też choćby przygotowanie ścieżek rowerowych i tutaj mieszkańcy bardzo aktywnie udzielają nam takim odpowiedzi, ale także w praktyce z tymi firmami, które wyłoniliśmy do realizacji, mieszkańcy się spotykają, nawet ruszają w teren i pokazują, gdzie dane elementy czy infrastruktury powinny się znaleźć, miejsca do wypoczynku, także naprawdę tu duża wdzięczność. Mamy mnóstwo aktywistów, którzy chcą zmieniać to miasto.
Jest taki projekt, który jest w trakcie realizacji, Opoczno Zalew pełen energii i tu ten koniec realizacji to w czerwcu tego roku.
Tak jest. Jest to podzielone na trzy etapy. Jeden z nich to skate park, to za chwilę będzie realizowany, fajne miejsce do wypoczynku i do jazdy na różnych sprzętach. Realizujemy też specjalną ścieżkę rowerową, która połączy właśnie miasto z zalewem i miejsca takie do wypoczynku. Już mieszkańcy na pewno zobaczyli na przykład wiata do, do grilla, bardzo taka duża. Za chwilę pojawią się urządzenia do zabawy, do ćwiczeń. Całość naszego projektu to prawie dwa miliony złotych. Tak jak pani redaktor wspomniała, kończymy w czerwcu. Największe prace ruszą już teraz na wiosnę. Oczywiście też sporo nasadzeń, także myślę, że to miejsce Zalewu Opoczyńskiego na nowo rozkwitnie, będzie faktycznie tak jak w naszym projekcie Zalew Pełen Energii, to będzie doskonałe miejsce do wypoczynku, a za chwilę to, co wcześniej rozmawialiśmy, połączymy to z naszymi rzekami, także ten obszar miasta będzie miejscem do rekreacji.
Tutaj też mieszkańcy mieli taki pomysł, żeby właśnie tak to wyglądało, ten Opoczno Zalew pełen energii.
Jak najbardziej o zalewie od lat w Opocznie mówiło się. W poprzedniej kadencji rozpoczęły się prace, gdzie zmieniono to miejsce. W tej kadencji realizujemy to dalej i myślę, że właśnie do czerwca już odpowiednio przygotujemy to miejsce, a dodatkowo zajmujemy się też jakością wody, która no niestety nie jest zbyt dobra. Mamy już pewien pomysł, spotykamy się tutaj z wykonawcami, z projektantami, w związku z tym zadbamy także o jakość wody w zalewie.
Panie burmistrzu, jest refundacja podatku V A T za dostarczone paliwo gazowe w tym roku. Co należy zrobić, żeby taką refundację otrzymać?
Przede wszystkim należy udać się do Miejskiego Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej lub skorzystać ze specjalnej zakładki właśnie tego ośrodka i tam należy złożyć odpowiedni wniosek. Jest na to czas, bowiem do końca lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego można taki wniosek złożyć.
lub trzydzieści dni po otrzymaniu faktury. Tak jak pani redaktor wspomniała, chodzi o podatek związany z opłatami danego gospodarstwa domowego związanego z użyciem gazu. W związku z tym warto z tego skorzystać. Jest to pomoc rządowa, którą my realizujemy jako gmina Opoczno, bowiem w danym miejscu zamieszkania można to zrobić. Realizujemy to za pomocą Ośrodka Pomocy Społecznej. Prosty wniosek, proszę zajrzeć na stronę, niewiele załączników, no i warto skorzystać także z takiej pomocy, bo wiemy także, że te ceny gazu nie są stabilne, w związku z tym taka pomoc mieszkańcom jest na pewno konieczna.
Również drogą elektroniczną można składać, opatrując wniosek podpisem elektronicznym zaufanym albo osobistym.
Tak, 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 jak najbardziej musi to spełniać te wymogi e, związane z, z elektronicznym obiegiem dokumentów, także jeżeli ktoś posiada e, taki podpis kwalifikowalny, to, to może tą drogą, a jeżeli nie, to oczywiście zapraszamy do ośrodka.
No i mamy nabór do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych. Już się zaczął.
Tak jest, już się zaczął, już mogę powiedzieć, że dobiega końca. Mnóstwo chętnych w przedszkolach prowadzonych przez gminę Opoczno, jak i pierwszych klasach naszych tutaj szkół. No, prowadzimy oczywiście największe te, te placówki tutaj na terenie wiejskim, ale i miejskim. Zachęcam do kontaktu bezpośrednio w każdym obwodzie szkolnym, tu gdzie mieszkamy. Wybieramy zawsze najbliższą szkołę, taka jest procedura. I oczywiście warto skorzystać ze stron internetowych szkół, ale wybrać się też do tych placówek. Należy złożyć wniosek, a później podpisać umowę po zakwalifikowaniu danego ucznia. Wiem od dyrektorów, że zainteresowanie jest bardzo duże, bardzo się z tego cieszymy. Wiemy, że no, wyże demograficzne mamy za sobą, ale cieszymy się, że mieszkańcy korzystają ze szkół i przedszkoli prowadzonych przez gminę Opoczno. Udaje nam się tworzyć pełne, pełne klasy. No i czekamy do zakończenia w tej chwili tego naboru. Tutaj Wydział Edukacji już będzie przygotowywał się do nowego roku szkolnego.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tomasz Łuczkowski, zastępca burmistrza Opoczna. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.